Cześć wszystkim! Zanim zacznę swoją historię, mam do Was małą prośbę. Jeśli podoba Wam się ta treść, zostańcie ze mną do końca, bo to, co usłyszycie, zmieni Wasze postrzeganie rodzinnych sekretów na zawsze. Kliknijcie przycisk subskrypcji i zostawcie łapkę w górę, to naprawdę wiele dla mnie znaczy. A teraz napiszcie w komentarzach, z jakiego kraju i miasta oglądacie ten film. Jestem bardzo ciekawa, gdzie są moi widzowie. To, co wam dzisiaj opowiem, brzmi jak scenariusz filmowy, ale zapewniam was, każde słowo jest prawdą. Nazywam się Zofia, mam 28 lat i przez większość mojego życia wierzyłam, że mam szczęśliwą, kochającą rodzinę. Mieszkamy w Warszawie, w przyzwoitej dzielnicy, nie luksusowej, ale komfortowej. Moi rodzice Marek i Agnieszka zawsze dbali o to, żebym miała wszystko, czego potrzebuję. Przynajmniej tak myślałam. Ale jedno święto dziękczynienia, tak, obchodzimy je z powodu amerykańskich korzeni mojego dziadka, zmieniło absolutnie wszystko. W ciągu kilku sekund mój świat się zawalił, a ja odkryłam prawdę, która zniszczyła moje zaufanie do najbliższych osób. Listopadowy wieczór w Warszawie był chłodny i wilgotny, typowy dla tej pory roku. Mgła spowija ulicę, a ja jechałam taksówką na przedmieścia, gdzie mój dziadek Stefan mieszkał w ogromnej rezydencji z widokiem na las. Zawsze uwielbiałam te kolacje u dziadka. Jego dom przypominał pałac z czerwonej cegły, z ogromnymi oknami i kominkiem, przy którym spędzaliśmy godziny rozmawiając o wszystkim i o niczym. Dziadek Stefan zrobił fortunę w latach 90., inwestując w nieruchomości i technologie. Był człowiekiem, który zbudował imperium od zera, a mimo swojego bogactwa pozostał skromny i ciepły. Przynajmniej tak go postrzegam. Kiedy dotarłam do posiadłości, dom jaśniał światłami. W środku czuć było zapach pieczonego indyka, żurawiny i świeżo upieczonego ciasta jabłkowego. Tradycyjne amerykańskie dania, które dziadek uwielbiał. Moi rodzice już tam byli. Siedzieli w salonie z kieliszkami wina, rozmawiając z dziadkiem. Mama, elegancka jak zawsze w swojej granatowej sukience, uśmiechnęła się do mnie szeroko. Tata w marynarce i bez krawata wyglądał na zrelaksowanego. Wszystko wydawało się normalne, spokojne, rodzinne. Usiadłam obok nich, wzięłam kieliszek wina i zaczęliśmy rozmawiać o błahostkach. O pogodzie, o pracy, o planach na zimę. A potem dziadek Stefan poruszył temat, który miał zmienić moje życie.
Spojrzał na mnie ciepło i powiedział: Zosiu, cieszę się, że wreszcie skończyłaś studia. Wiem, że było ci ciężko finansowo, ale mam nadzieję, że fundusz, który dla ciebie stworzyłem, trochę pomógł. Zamarłam. Fundusz? Jaki fundusz? Moje serce zaczęło bić szybciej. Dziadku, o czym mówisz? Zapytałam, starając się zachować spokój. Spojrzał na mnie zdziwiony, a potem na moich rodziców. No, o funduszu edukacyjnym. Założyłem go dla ciebie i twojego brata Jakuba, kiedy byliście dziećmi. Ponad 500 tysięcy złotych dla każdego z was na edukację. Cisza, która zapadła w pokoju, była ogłuszająca. Poczułam, jakby podłoga usunęła mi się spod nóg. 500 tysięcy złotych? Dla mnie? Przez całe studia pracowałam na 3 zmiany. W weekendy w kawiarni, wieczorami jako korepetytorka, a latem w biurze rachunkowym. Ledwo wiązałam koniec z końcem, żyjąc z minimalnych zarobków i taniej zupy instant. Mieszkałam w mikroskawalerce z wilgocią na ścianach, gdzie zimą musiałam spać w kurtce, bo nie było mnie stać na ogrzewanie. Moje ubrania były z second handu, a rozrywka to oglądanie tanich filmów w internecie. A teraz słyszę, że przez cały ten czas był fundusz? 500 000 złotych, o którym nic nie wiedziałam? Spojrzałam na rodziców. Mama pobladła, jej dłonie zacisnęły się na kieliszku wina. Tata natychmiast zaczął kaszleć, jakby coś mu stanęło w gardle. Dziadku, powiedziałam powoli, czując, jak gniew narasta we mnie. Nigdy nie dostałam żadnych pieniędzy z żadnego funduszu. Dziadek Stefan zmarszczył brwi. Jego twarz wyrażała kompletne zdumienie. Jak to nie dostałaś? Marek, Agnieszka, przecież przekazałem wam dostęp do tych funduszy lata temu. Byliście administratorami. Moi rodzice wymienili spojrzenia, a ja zobaczyłam coś, czego nigdy wcześniej nie dostrzegłam. Panikę i winę. To musi być jakieś nieporozumienie. Wyjąkała mama, ale jej głos był słaby, nieprzekonujący. Może Zosia zapomniała, że... Nie dała rady dokończyć, bo przerwałam jej ostro. Nie zapomniałam niczego, mamo. Nigdy nie widziałam ani grosza. Przez 5 lat studiów żyłam na granicy ubóstwa. Wiesz, ile razy jadłam tylko chleb z masłem przez cały tydzień? Mój głos drżał, łzy napływały mi do oczu, ale powstrzymałam je. Nie chciałam płakać, chciałam odpowiedzi. Dziadek powoli wstał z krzesła, jego twarz stwardniała. Marek, Agnieszka, co zrobiliście z pieniędzmi Zosi? To pytanie zawisło w powietrzu jak wyrok. Tata próbował zachować spokój, ale widziałam, jak jego ręce drżą.
Tato, to skomplikowana sprawa. Zaczął, ale dziadek uniósł rękę, przerywając mu. Nie chcę wymówek. Chcę prawdy. Co stało się z funduszem mojej wnuczki? Mama zaczęła płakać cicho, a ja poczułam mieszankę współczucia i wściekłości. Współczucie, bo widziałam, jak się rozpadają, i wściekłość, bo to oni mnie zdradzili. Potrzebowaliśmy pieniędzy, wyszeptała mama w końcu. Firma tatusia podupadła kilka lat temu, mieliśmy długi, banki groziły egzekucją. Myśleliśmy, że to tymczasowe, że oddamy pieniądze, zanim będziesz ich potrzebować. Świat przestał mieć sens. Firma tatusia? Zadłużenie? To wszystko brzmiało jak kiepskie kłamstwo, ale ton głosu mamy wskazywał, że mówi prawdę. Ile wzięliście? Zapytałam cicho. Tata nie patrzył mi w oczy. Prawie wszystko, przyznał w końcu. Zostało może 20 tysięcy. 20 tysięcy z 500? 80% moich pieniędzy zniknęło, a ja o tym nie wiedziałam. I co z Jakubem? On też nie dostał swoich pieniędzy? Zapytałam, myśląc o moim młodszym bracie, który właśnie zaczynał studia. Cisza była wymowna. Jakub dostał swój fundusz w całości, powiedział dziadek cicho, patrząc na rodziców z niedowierzaniem. To było jak cios prosto w serce. Mój brat dostał wszystkie pieniądze, a ja nic? Dlaczego? Krzyknęłam, już nie mogąc powstrzymać łez. Dlaczego Jakub dostał wszystko, a mnie okradliście? Mama płakała teraz głośno, zakrywając twarz dłońmi. Bo to był syn, powiedział tata w końcu, a jego słowa były jak nóż. Myśleliśmy, że ty wyjdziesz za mąż, założysz rodzinę, nie będziesz potrzebować tyle pieniędzy. Jakub miał przejąć firmę, potrzebował kapitału. Seksizm, zwykły, podły seksizm. To był prawdziwy powód. Dla moich rodziców moja przyszłość była mniej ważna, bo byłam kobietą. Poczułam mdłości. Wstałam gwałtownie, przewracając krzesło. Nie mogę w to uwierzyć. Wyszeptałam, patrząc na rodziców jak na obcych ludzi. Przez całe życie mówiłyście mi, że jestem równie ważna co Jakub. Że mam równe prawa, równe szanse. A teraz mówicie mi, że ukradliście moje pieniądze, bo jestem kobietą? Mama próbowała się do mnie zbliżyć, ale cofnęłam się. Nie dotykaj mnie. Nie masz prawa. Dziadek Stefan wstał i podszedł do mnie, kładąc rękę na moim ramieniu. Zosiu, przepraszam. Gdybym wiedział, nigdy bym na to nie pozwolił. Zrobię wszystko, żeby to naprawić.
Jego głos był pełen bólu, ale wiedziałam, że to nie jego wina. On zaufał moim rodzicom, a oni go zdradzili. Jak możesz to naprawić, dziadku? Zapytałam przez łzy. Straciłam 5 lat życia na harowanie w nędznych warunkach. Nie skończyłam studiów z wyróżnieniem, bo musiałam pracować. Nie miałam czasu na staże, na dodatkowe kursy, na nic. Podczas gdy Jakub mógł się skupić na nauce, jeździć na konferencje, budować CV, ja byłam tak wykończona, że ledwo zdawałam egzaminy. Każde słowo bolało, bo była to prawda. Moje życie mogło wyglądać zupełnie inaczej, gdyby rodzice nie okradli mnie z przyszłości. Dziadek ścisnął moje ramię mocniej. Zwrócę ci wszystkie pieniądze z odsetkami. I coś jeszcze, zmienię testament. Nie zostawię ani grosza twoim rodzicom. Te słowa zabrzmiały jak wyrok. Mama i tata jednocześnie spojrzeli na dziadka z przerażeniem. Tato, proszę, zaczął ojciec, ale dziadek go uciszył. Nie jesteście godni mojego zaufania ani mojego majątku. Wszystko przekażę Zosi i Jakubowi, bezpośrednio. Wy nie dostaniecie nic. Poczułam dziwną mieszankę satysfakcji i smutku. Satysfakcji, bo sprawiedliwości stało się zadość. I smutku, bo moja rodzina się rozpadła. Wiedziałam, że po tym wieczorze nic już nie będzie takie samo. Spojrzałam na rodziców po raz ostatni tej nocy i wyszłam z domu dziadka, nie odwracając się. Mróz listopadowej nocy był niczym w porównaniu z chłodem, który czułam w sercu. Kolejne miesiące były najtrudniejsze w moim życiu. Dziadek dotrzymał słowa. Zwrócił mi pieniądze z funduszu wraz z odsetkami, w sumie ponad 600 tysięcy złotych. Zmienił też testament, wykluczając moich rodziców całkowicie. Ale pieniądze nie mogły naprawić zepsutych relacji. Rodzice próbowali się ze mną skontaktować dziesiątki razy. Telefony, wiadomości, wizyty pod moim mieszkaniem. Mama błagała o przebaczenie, tata próbował tłumaczyć, że działali w desperacji. Ale za każdym razem, gdy słyszałam ich głosy, widziałam przed oczami te lata harówki, noce bez snu, posiłki składające się z resztek. Nie mogłam im wybaczyć. Przynajmniej nie wtedy. Z Jakubem sprawy były skomplikowane. Najpierw był zły, że zwróciłam się przeciwko rodzicom. Mówił, że to ja zniszczyłam rodzinę, ujawniając wszystko. Ale kiedy pokazałam mu dokumenty, gdy zobaczył na papierze, ile pieniędzy rodzice wzięli i jak różnie nas potraktowali, jego postawa się zmienia.
Przyznał, że zawsze czuł się faworyzowany, ale nie zdawał sobie sprawy, jak bardzo. Przeprosił mnie, co było jedyną jasną stroną tej całej sytuacji. Przynajmniej z bratem udało nam się odbudować relację opartą tym razem na prawdzie, nie na iluzjach. Dziadek Stefan zmarł rok po tamtym święcie Dziękczynienia. Jego śmierć była spokojna. Odszedł we śnie w swoim ulubionym fotelu przy kominku. Pogrzeb był zimny i napięty. Rodzice przyszli, oczywiście, ale stali z daleka, nie zbliżając się do mnie ani do Jakuba. Kiedy notariusz czytał testament, potwierdziło się to, co dziadek zapowiedział. Wszystko zostawił nam dwojgu, porówno. Rodzice wyszli z sali bez słowa, a ja poczułam pustkę. Nie triumf, tylko pustkę, bo w końcu straciłam nie tylko rodziców. Straciłam też dziadka, jedyną osobę, która zawsze mnie wspierała. Dziś, 2 lata później, żyję inaczej. Mam własne mieszkanie, dobrą pracę, spokój finansowy. Wykorzystałam część pieniędzy na studia podyplomowe i dziś pracuję w korporacji, w dziale zarządzania projektami. Mam plany, marzenia, przyszłość, ale wciąż noszę w sercu ranę. Czasami patrzę na zdjęcia z dzieciństwa. Te szczęśliwe momenty, wakacje, urodziny i zastanawiam się, czy to wszystko było kłamstwem. Czy rodzice kiedykolwiek naprawdę mnie kochali? Czy zawsze byłam dla nich mniej ważna? Jakub mówi, że powinnam im wybaczyć, że to nadal moi rodzice. Może kiedyś będę gotowa, ale nie teraz. Teraz skupiam się na odbudowie siebie, kobiety, której prawie zniszczyli. I to jest moja historia. Historia o rodzinnej zdradzie, o nierówności, o tym, jak pieniądze i sekrety mogą zniszczyć nawet najsilniejsze więzi. Jeśli dotarliście aż tutaj, bardzo wam dziękuję za wysłuchanie. Wiem, że to było ciężkie, ale mam nadzieję, że moja historia sprawi, że zastanowić się nad wartością prawdy i sprawiedliwości w waszych własnych rodzinach. Jeśli podobał wam się ten film, bardzo proszę o subskrypcję mojego kanału. Planuję dzielić się więcej takimi prawdziwymi historiami. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy powinnam wybaczyć rodzicom? Czy mój dziadek postąpił słusznie? Jestem bardzo ciekawa waszej opinii. I pamiętajcie, napiszcie, z jakiego miasta i kraju oglądacie ten film. Uwielbiam wiedzieć, gdzie są moi widzowie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło i nigdy nie pozwólcie, żeby ktoś ukradł wam wasze marzenia. Pa, pa!